Witam Was, drodzy widzowie. Dzisiaj Scythian Lechita wybrał się do sieka. Zaatakować szczupaki tą samą gumą oczywiście, tą fartowną. Jest piękna pogoda.
Dzisiaj za ciep... za ciep... Pierdolić, kurwa.
Dzisiaj za ciepło się ubrałem. Będę musiał sobie jakoś z tym poradzić, bo jednak słońce to pięknie grzeje. I tak, no będę próbował. Tu jest piękna, e, głęboka woda w porównaniu do tego, co jest w Wyrzycku, i mam nadzieję, że coś, coś tutaj da. No, jak na razie bez rezultatu. Trzeba będzie coś tu wybrać innego. Hmm, którym? Także pierwsze branie było. Raczej to był y, jaś lub kleń. Tyle co widziałem, trzydzieści pięć czterdzieści centymetrów, ale już więcej nie chciał dziabnąć. Y, zmieniłem przynętę jednak na inną. No, jest takie zwalone drzewo. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że się uda tym razem coś tutaj większego chapnąć. Widzę, że ryba się kręci. No i tak to jest. Yy, dosłownie moment, od razu po yy, tamtym nagraniu wziął ten szczupak. Yy, miałem go przy brzegu. Yy, no, chciałem wziąć telefon.
I nagrać, kochani widzowie, to, ale no, wyhaczył się, no tak to jest. Jak się próbuje, no niestety, no, nie wziąłem kijka do nagrywania statywu i no niestety, no, tak to wygląda, nie? <laughs> Ale biorą. <laughs> Zajebiście.
No i tak to jest. Yy, dosłownie moment, od razu po yy, tamtym nagraniu wziął ten szczupak. Yy, miałem go przy brzegu. Yy, no, chciałem wziąć telefon.
I nagrać, kochani widzowie, to, ale no, wyhaczył się, no tak to jest. Jak się próbuje, no niestety, no, nie wziąłem kijka do nagrywania statywu i no niestety, no, tak to wygląda, nie? <laughs> Ale biorą. <laughs> Zajebiście.
Długo nie potrwało, aby złapać wymiarówkę, bo to jest maksymalnie pięćdziesiąt, ale pięknie walczył w tym urokliwym tutaj miejscu, nie? Tutaj. Ale nie wiem, czy na tą szczęśliwą gumkę da się jeszcze coś złapać, ponieważ dość ją zdewastował, <laughs> ciężko było wyjąć z pyska. Pięknie. Jutro też tu przyjadę na pewno, bo jeszcze jutro ma być taka pogoda. No jadę dalej. Ocie. Taki koleżka, wariat. Taki kolor. Pięć dych ma na pewno.
Już powrót do domu. Były jeszcze dwa brania. Jeden się dość szybko wyhaczył, nie był duży, to kit z nim. Zerwałem jedną gumę. No i złapałem jeszcze jednego niewymiarowego. Został wypuszczony. Teraz jadę za skansenem w Osieku. Właśnie, słynne miejsce. Prastare.